Brygida i Szymon przyjeżdżają do domu ofiary, żeby porozmawiać z jego córką.
O, dzień dobry, proszę, proszę
Dzień dobry.
Dzień dobry.
wejść. Nie ma wycieraczki, bo pies sąsiadów obsikał wczoraj drzwi i musiałam ją wyrzucić, ale proszę, proszę.
Jasne.
No i co, wiecie coś, co z moim ojcem? Znaleźliście go?
Może...
Ktoś go zabił. Musimy ustalić przebieg wczorajszego dnia. Ciało pani ojca znaleźliśmy w rzece.
Daj chwilę, dobra?
Ja czułam, że coś się stało. Ojciec by tak nie zniknął. No, tak bez słowa, no. Ale kto, dlaczego?
No, próbujemy ustalić wszystkie szczegóły. Da pani radę chwilkę z nami porozmawiać?
Tak, spróbuję.
Proszę mi powiedzieć, o której godzinie widziała się pani z ojcem?
Wychodziłam do pracy na 14. Pracuję na popołudniowej zmianie w aptece. Ale wie pani, jeszcze musiałam umyć te drzwi, więc spóźniona byłam, bo ten smród taki straszny i... No i ale ojciec powiedział, żebym już szła, bo... No Boże, on był zawsze takim opiekuńczym i dobrym człowiekiem.
Czyli wróciła pani o której godzinie?
Wróciłam o 22. Pracuję do 20, ale potem jeszcze byłam
Gdzie pani była?
na terapii.
Na terapii?
Tak, mamy problemy małżeńskie, ale nie chcę o tym mówić.
Oczywiście, czyli jak wróciła pani do domu, to pani ojca już nie było.
Przed 23 zażyłam tabletkę. Myślałam, że tato jest u sąsiada, bo kilka razy w tygodniu umawiali się na szachy, ale rano jak wstałam i dalej go nie było i nie odbierał telefonu, to zadzwoniłam do sąsiada i okazało się, że u niego w ogóle go wczoraj nie było.
Mhm. A mieszkała pani sama z ojcem, czy z kimś jeszcze?
Z córką mieszkam, ale ona zaraz po szkole umówiła się do przyjaciółki, na noc miała u niej nocować. Boże, Julka,
Brawo. O co ci chodzi? Mówić kobiecie na dzień dobry, że jej ojciec nie żyje?
Co dziadek?
Jesteś idiotą.
Co się stało? Dzień dobry. Kim są ci ludzie, mamo?
Jesteśmy z policji.
Z policji? Mamo?
Julka, dziadek nie żyje.
Jak to nie żyje? Mówiłaś, że zaginął.
Znaleźliśmy ciało.
Widziałaś się wczoraj z dziadkiem?
Mama mówiła, że po szkole poszłaś do koleżanki na noc. Czy to prawda?
No tak, Julka spała u mnie.
Okej, czyli twoi rodzice mogą to potwierdzić.
Nie, bo są aktualnie w delegacji.